Okej, witajcie, jestem Zirael, ze mną dzisiaj Hogaty.
Privet, my comrades.
I gramy sobie derby Madrytu w naszej ćwierćfinałach Mini Ligi Mistrzów. No i co ja mogę powiedzieć, Real to Hogaty, ja jestem Atletico. No.
Ty jesteś atletyczny, a ja gram dzisiaj prawdziwym Madrytem, że tak ci powiem.
No i powtarzam moje teksty.
Dokładnie, tak.
Dobra, ustawmy sobie...
Nic nie zmieniam.
A ja zmienię!
Będę... Dobra, to się zmieni.
Alderweireld! Coś tam.
To ja mam ustawiony. Zobaczmy, co tu jest do ustawiania. Okej, dobra, może zmienię formację. A formacja gotowa do ataku. Okej, może teraz zamienię troszeczkę zawodników.
Ej, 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 mam gościa z Afro na rezerwie.
A mam Fabio Kentra. Mam Jezusa na bramce. Uuu.
Jak to masz Jezusa na bramce?
Normalnie. Jezus, no zobaczysz.
Nie!
Czeryszew. Czeryszew, czemu Czeryszew ma tylko 71? Kaka 82, Morata, gówno. No przepraszam.
Dobra, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go, go, go. No to
Nie! Nie! <laughs> Jaka zła...
Co zrobiłeś?
Nie, misklik miałem.
Co zrobiłeś?
Chciałem zamienić pomocnika i dałem obrońcę.
Ale na głębokie rezerwy, czy...
Nie!
O.
W jedenastce.
To przynajmniej...
Muszę szybko zmianę zrobić.
No to... Masz.
Niedługo w meczu otwarcia nowego sezonu.
Proszę.
Fuck! Weź ty kliknij. <laughs> Jeszcze raz muszę dać zmianę, w sensie łączyć.
Od razu wyłączyłeś?
Tak. Jakiś Varane siedzi na prawej Ej, on tu ma 81.
No tu nie ma teraz czegoś takiego, że ci się zmienia overall zależnie od pozycji.
Ten gnój mógłby tu być w sumie.
Ronaldo?
Niż ten gnój. Nie, on jest na swoim gnoju. <laughs> Niedługo zobaczysz.
Każdy ma swój gnój.
Dokładnie, Hogaty 2014.
PP! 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 No. Fair play. <laughs>
Nie, zmiany. No oczywiście, że fair play również, drogi Ziraelku. Zirael.
Zirelk.
O!
A, ale ci zrobiłem.
Nie, to ja zrobiłem ciebie.
To był streetball.
Właśnie wszedłeś w moją pułapkę.
Już blisko pola karnego. Ależ
Dałeś się złapać. Ślizgiem.
W powietrzu. Uderzenie.
Lol.
Jest bramka na posterunku.
A, jeszcze zrobił kawkę. Ej, ej, strzeli.
Czytelny podanie, zbyt czytelny. Nie, nie ma
Wiedziałem.
Lol. <laughs> The fuck?
Wiedziałem. Wiedziałem, odkąd nie mogłem obrońcy tam zmienić, że tak będzie.
Ach, ale co to za strzały w ogóle? Co to ma być?
Nie wiem, nie mogłem obrońcy zmienić, żeby ci zagrodził. Widzisz? O, w tym momencie.
<laughs> Tam to w ogóle nogę wystawił tak jakoś dziwnie.
<clears throat> Byłem kolesiem na dole, przełączyło mi na kolesia na górę.
Pierwszy gol został zdobyty w 5.
Zaczął biec do góry oczywiście, nie?
minucie.
Mhm.
Bo zrobił ruch tego, którego ja robiłem na dole. 360 prawie. Like.
360 no scope. A, kurde.
Aha, takie place'y.
Ależ walka o
Tak miało być.
Miranda.
Tak było nagrywane.
piłkę brawo.
Prawie jak Mirinda.
No, partner idzie mu w sukurs.
Prawie. Nie. Ha, ha, ha. To było, koleś powinien się nazywać Motta.
A przy piłce gracz znany z tego, że zawsze znajduje się we właściwym
Czemu Motta?
Bo motał piłką.
miejscu i we właściwym czasie.
Ale to zablokowałem. Ale to zrobiłem po prostu.
<laughs> Niczym szef.
No, z tego miejsca można strzelać.
Like a boss.
Czym szef?
Turan.
Arda Turan. David Villa.
Może być nawet...
Villa. Czy strzela? Obronił, nie złapał,
Czemu nie masz Casillas?
Nie.
piłka w grze.
Czy
<clears throat> Widocznie muszę dać Jezusa, co?
masz Casillas na bramce?
Nie?
Czemu?
Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska.
Bo go nie ma w pierwszym składzie przecież.
No ale... O lol.
<clears throat>
Karim! Abdul Jabbar.
Trafić tym strzałem kibica na trybunie.
Mhm. Tak, nawet 10. Tak trochę za mały.
<laughs> No za łysy?
Za mały.
Za mały...
Za mało czarny.
Lol.
To wykorzysta. Ma trochę wolnego miejsca
Tego nie chciałem zrobić. Nie spodziewałem się, że tam pobiegniesz.
i będziemy mieli
<laughs>
Oszukałeś mnie. Ale ten Ronaldo, patrz jaką miał sytuację.
To był Ronaldo?
Ten.
No, już wiem, dlaczego nie trafił.
Nie wiem dlaczego dobiegł.
<laughs>
O.
Lepiej rozegrać ten rzut rożny lepiej.
No.
No Idź stąd.
Nie.
Idź.
No i co on robi? Ziomuś.
<laughs> To strzelił. Ronaldo zabija ludzi na stadionie. O.
Już nie było tekstu, że chce zabić gołębie. Teraz chciał zabić ludzi.
No.
Daje strzał.
Takie strzały. Ale...
No nie chciałem być takich mocnych, to walnąłem lżej.
Leciej. Ale oni takich strzałów nie lubią bronić właśnie.
Leciej. Przepraszam.
A.
Przepraszam, że lekko.
Czy to wykorzysta?
Się zatrzymałem.
Nie, to ja cię zatrzymałem.
Wspaniała wrzutka. Koniec akcji.
Ta główka.
Dobrze! To wina Jezusa w składzie na pewno.
O.
Jezus twoim pasterzem jest. Tralalala, trala, to jakoś tak leciało chyba, nie?
Nie wiem. Nie.
<laughs> Tralala, 8 2.
Na pewno tralalala tam było.
Blisko już do bramki.
Nie dałeś mu strzelić bramki, on nie dał ci rozgrzeszenia.
<laughs> the fuck? Okej, o co chodzi? Oj.
Seria pięknych podań.
Diego Costa.
Czy to wykorzysta?
To wszystko dlatego, że nie było Jezusa.
Lol, koka.
Mocne uderzenie głową.
Tak się kończy gra bez Jezusa.
Piękna bramka.
Naprawdę.
Ale strzelił główką.
To przez Jezusa. Że brak Jezusa. Widać, jakieś antychrysty grają.
Taka uderzył.
Tum.
No i to jest właśnie to, jak się zmienia dwóch obrońców.
Wsadza Jezusa, rozumiem.
W sensie, że jednym biegnę na górę, nagle drugim biegnę na górę i nawet tego nie zauważyłem.
Wsadza Jezusa.
Biorę Jezusa. Biorę Jezusa.
Okej.
Jezus mój, a czemu jakiś iluminat tam był?
<laughs> Illuminati.
<laughs> Nie, Illarramendi!
Ale Illarramendi. I w ogóle dzisiaj jest Liga Mistrzów.
Illarramendi, o dziwo jest biały. No wiem, przecież właśnie gramy.
A, dobre! Jezus.
No.
Sorry, sorry, puściłeś dwie bramki, schodzisz.
<laughs>
Zmiany.
Sorry, 20 overalla mniej wchodzisz.
Strata w środkowej strefie boiska.
Serio 20?
Coś więcej może.
<laughs>
Nieważne, przecież to jest Jezus.
To jest Jezus, on daje plus 30 do ataku.
On daje wszystkim buffa.
<laughs>
Wszystkim, którzy mają oczywiście obrazki przy sobie i medaliki, nie?
Biegać taki.
Z komunii jeszcze. Krzyżyki z bierzmowania i co, jakie artefakty jeszcze daje?
Artefakty.
<laughs> Co tam jeszcze rozdawali, nie? Za te pieniądze?
Tam jeszcze były książki.
Jeszcze różaniec, święty różaniec, nie?
LOL! O, różaniec był.
Możesz odpędzać demony, tak jak w Supernatural. Na pewno.
Ale coś jeszcze było.
Pewno.
Wysokie podanie do Benzemy.
Na bank.
O!
Benzyny!
Gwizdek i mamy.
<laughs> Faul!
Udało ci się, brawo! Żółta. Nie, nic! Udało ci się w końcu.
Zawodnik spóźnił się z
Nie, w końcu dojechałem.
Takie... A! Ale patrz, gdyby on nie ruszył nogą, to by nie było faulu.
Dlatego, że
To wina bramkarza.
wina Antychrysta.
Tuska. <laughs>
Będzie groźnie, uderza. Piękny strzał.
Znowu zabiłem kogoś na trybunach.
Szkoda, że minimalnie niecelny.
Te piłki tak świszczą obok twoich słupków. Zauważyłem.
No.
Obok głów ludzi też.
Nie, w głowy trafiają już. <laughs> Co to wybił?
Nie ten obrońca!
Będzie
Co to
Znowu.
blisko linii końcowej.
wybił?
Znowu nie ten obrońca, no. Ej, coś mi się
Kto podał?
Co to jest z tymi obrońcami?
Di Maria.
O, nawet Maria u mnie gra.
Cristiano Ronaldo.
<laughs> Dzisiaj zabiję wszystkich, Ronaldo.
Ronaldo, Rooney.
O!
Diego.
Przepraszam, masz coś do nich?
Dobrze zabijają.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Siadłoby kiedyś zacząć normalnie grać w tą Fifę.
Ten strzał.
Ale mi się nie chce na razie.
<laughs> Na razie mi się nie chce, także gram nienormalnie.
Na razie grałem takimi zespołami, że po prostu nie nadają się do normalnego grania.
Nie da się inaczej grać nimi, no.
No dokładnie.
Pepe.
Tak naprawdę wiecie, że Hogaty po prostu nie potrafi grać i to są jego wymówki.
Tutaj Cristiano Ronaldo. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
No proste przecież.
Ma możliwość dośrodkować.
Może dośrodkować, no i jak mi podpowiadasz, Szaranowicz?
Jest obrońca, gdzie być powinien i znakomicie blokuje.
Możesz Masz, kładź się, kładź się, kładź się.
O.
Dobry odbiór na połowie rywala.
<laughs>
Ja teraz nie wiem, czy to był strzał, czy dośrodkowanie, bo szło prawie jak strzał, a chyba dałem D.
I zacznie od bramki.
Ja też nie wiem, ale gościu się tam tak specjalnie wystawił na tą piłkę.
Dobra, Maryja już jest, Jezus jest. Gdzie jest Józef?
Józef.
Ira.
Józef. Jest jakiś Józef.
Kone?
Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo.
Jest Krystyna. Prawie jak Józef.
Diego Costa.
Krystyna z gazowni.
Czubówna.
Też.
Gol! A Jezus zrobił spalony. Widzisz?
Nie.
To jest to. Wiesz, jak to tylko Jezus. To dzięki jego boskiej interwencji. A wiesz, że Jezus zostawił świat i były apokalipsy, których ludzie nie zauważyli. I teraz ludzie muszą walczyć.
Michnik.
Mamy faul ze strony piłkarza Realu Madryt.
Ludzie muszą walczyć teraz. Co?
Pokazał żółtą kartkę.
Ludzie muszą teraz walczyć z tymi, z postaciami.
Ukarany został najlepszy strzelec zespołu.
Z kim?
Będą musieli uważać, żeby go nie stracić.
No przyszła taka matka wszystkich potworów, Eve. Prawie jak Ewa, nie?
Mhm.
<laughs> Wcale nie nawiązań.
Turan. A szkoda, nie udało się opanować piłki.
I wszystkie potwory nowe przyszły z czyśćca, bo już wiesz, diabeł wywalony, Bóg umarł i anioły biją się o władzę.
Diego Costa. Zdecydował się na strzał.
<laughs> Potwór spalony. To wszystko jest.
Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
On zbyt szybko ruszył do piłki, no.
I teraz odblokowali czyściec, nowy poziom.
Koniec pierwszej części spotkania.
<laughs>
Jest
Level unlocked!
No wiesz, no mówię, no diabeł już jest zamknięty, więc Lucyfera już nie będzie. W końcu jest w klatce.
No. No tak.
gwizdek i przed nami drugie 45 minut tego spotkania.
Duszę śmierć stamtąd wyciągnęła, ale... No tak jeździec apokalipsy. Z mitologii.
Tak, kojarzę. Nagle cię...
Prawie Hades, nie?
No.
Też podobnie.
PLM.
PLN.
Hades PLM. Tak naprawdę on tutaj jest prawdziwym Hadesem.
Ma możliwość odegrania, ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki.
Także... Jeżeli wejdziecie do niego na kanał, to możecie się czuć jak w piekle.
Poeta Cristiano Ronaldo!
Co?
Spalony.
Słusznie sędzia odgwizdał spalonego.
Taki sam jak mój.
To, ale to było już chamskie tu w tej akcji.
No to już był gol. Ale u mnie też by był gol.
<laughs> Mogło się zabugować.
No.
Czy to wykorzysta? Jest okazja!
Obróciłem kamerę.
Gol!
Obróciłem kamerę na sam dół. Nacisnąłem podanie.
Nie!
I on podał prosto.
Zirael, góra jest na górze,
Patrząc na powtórkę, muszę zadać
Kurde.
dół jest na dole.
pytanie, jak mógł popełnić
Nie!
<laughs> Nie, coś...
taki błąd? I nie ma odpowiedzi.
Pamiętaj!
<laughs>
Lewa do Ej, czerwona będzie.
Nie, żółta.
Sędzia pokazuje, że był faul.
A, to jest Isco.
Zobaczymy, czy skończy się tylko na słownym upomnieniu.
Czemu Isco mi się kojarzy z iskać? A iskać to wiesz co, mogą się małpy co najwyżej potłukę.
Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul. Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko gwizdać ten faul.
<laughs>
<laughs> Boże.
Się będzie... Pod chwilę będzie, ej, Hogaty coś tam.
Faul, gwizdek sędziego. Jak zareaguje arbiter?
Co coś ćpałeś dzisiaj?
Ej, mój faul był, lol.
Co?
Sergio Ramos.
Mój faul.
Lol.
O, Sergio, taki męski.
<laughs> Co ty chyba się brałeś?
O!
Nie wierzę. Obronił?
Obronił?
Jest niesamowite.
<laughs> Nie, znowu! <laughs> Jak ścinał!
O!
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
To była ścina.
Ale słyszałeś ten strzał? Musiałem oddać tutaj dodatkowo odgłosy.
<laughs> To, bo to jest... <laughs> No znowu jedno.
No mówię, muszą być odgłosy, że wybił.
I będziemy mieli kolejny rzut rożny.
Dajesz.
Teraz bez odgłosów.
No i nie, no i co?
Rzut rożny, drużyna przeciwnika przy piłce.
No bo za późny odgłos, nie?
No bo zadeklarowałeś, że nie będzie odgłosu w ogóle.
Proszę.
<laughs>
Znakomicie bramkarz,
Strzał na bramkę.
Jakby go to przelobowało, to bym taką bekę miał.
duże brawa za tę interwencję.
Beka z przelobowania.
Rzucaj się!
Był na miejscu, świetna interwencja.
Dobre strzały na bramkę. Próbujcie, na pewno w końcu strzelicie czymś takim. O! <laughs> Musiała być kosa. Plecy.
Tiago!
Ruberora, Arberora.
Ruberora.
Dobry pomysł, ale nie najlepsze wykonanie.
Rora. Uroboros. Haha.
Tysz.
Uroboros, raka, rana, na, na.
Ragnarok.
To też z mitologii
Tak.
Dawid Villa.
nordyckiej.
Mhm.
Parzyk wystawił Cisco.
Gabi. Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Wszystko. Wszystko wystawił.
Dobrze przejął piłkę przy podtrzymaniu boiska.
Nie, Cisco. Te routery i ten.
Co?
Realizator prezentuje nam statystyki.
Jest programowania.
Zobaczmy, kto więcej razy strzelał na bramkę.
Cisco. No Cisco funduje projekty.
Okej.
Jeszcze jeden
Lol.
Łap jest, widzisz, tylko Jezus był w stanie to obronić.
skuteczny odbiór w jego wykonaniu przeciwników absolutnie bezradny.
Żaden inny bramkarz nie dałby rady. Tylko Jezus. Tylko dzisiaj.
No brawo, świetne wyjście z wodem.
Tylko w prawdziwym Madrycie.
<laughs> To była ręka Boga.
Dośrodkował
<laughs>
<laughs> Dokładnie, zdecydowanie tak.
obrońcy wyjaśnili sytuację.
Dobre podanie do Benzemy. Benzema podał do Benzemy. Proszę państwa, zdecydowany wślizg.
Słusznie, arbiter przerywa faul zawodnika Realu.
Zdecydowana żółta kartka. Siódma w tej drużynie.
Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy,
Jak siódma? Trzecia, co najwyżej.
Wiecie?
żółtą kartką.
Patrz.
Wiem, że siódma.
Będę strzelał. <laughs> To był strzał.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
O. O.
A, ale cię zrobiłem.
O. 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 Nie wiedziałeś, że on zrobi ślizg. Nie byłeś przekonany.
Nie.
Nie byłeś pewien.
Gabi. Złej trójki napastnik będzie miał szansę.
Gabi super... Nie. Bym powiedział to, co ty kiedyś.
To był... <laughs> No właśnie.
<laughs> Powstrzymałem się w ostatniej chwili.
Dobry jesteś. Ja nie potrafiłem.
Wiesz to...
No, zastanawiam się,
<laughs> Co wypuścił, ale dojdzie.
Kolejny raz nie udaje się pokonać bramkarza.
Gdzie ty strzelasz, ty łysolo
Wciąż przegrywają.
Za dużo
głupi?
No mamy czarno na białym.
siły dałeś w krzyk.
To ile było przeciwnika?
<laughs> Za dużo siły, bo łysy.
Porówno dla obu zespołów.
Z Brazzers.
To jest naprawdę mecz.
No nie zdążył ślizgów zrobić. Słaby gracz.
No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki.
No.
Tak dokładnie zagrać piętą.
Łap to! Dobrze.
Dobrze wyszedł, spokojnie
Teraz lekko.
Czemu go sfaulowałeś?
złapał piłkę. Ale z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
Leżysz tam!
Bo lubi Arabię Saudyjską na Facebooku.
Tak, to dlatego.
Bo ma fanpage tylko Ezil.
Co?
Benzema.
Czemu tam stoisz na spalonym?
Nie wiem, stał se, Ronaldo.
Chorągiewka w górze.
Myślał, że się opali.
Słusznie reaguje główny arbiter.
<laughs> Na spalonym, rozumiesz?
Był spalony.
Boże!
Oczywiście.
Będzie z niego mydło.
Ale przecież nie jest Żydem.
Skąd wiesz?
Isco.
Może mi powiedział, co wczoraj.
Może to jest popularne.
Benzema.
No, dzisiaj jest moda na Żydów. <laughs>
Moda na Żydów. Odcinek 6544.
No i mamy przywilej korzyści. Poczekał arbiter z decyzją, ale ostatecznie mamy rzut wolny.
To powiedziałeś jakby numerek któregoś.
Musi uważać, ma już na koncie żółtą kartkę.
<laughs>
Powiem, że nie ma.
Dzisiaj moda na Żydów idzie taki Alfred, nie?
Właściwie można powiedzieć, że to było głupie zagranie.
Znowu.
Przecież mogło się skończyć na czerwonej kartce.
Jezus,
Znowu ręka Boga.
Na Państwa ekranach statystyka po obu
zauważ, że dałem Jezusa i jeszcze nie puścił. <laughs> Jezus wszystko zmienia w tej drużynie.
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Di Maria.
Ej, ale...
Dobrze, przejął piłkę tuż przy
Nie! Faul!
Ej, jak
własnej linii.
Przy ciele, faule.
w sumie... Jaki numer ma Jezus?
Czy to wykorzysta? Jest okazja!
Najlepiej.
13.
13! No wiadomo.
Ciekawe, jak rozegra
<laughs>
<laughs> Tylko Jezus nie boi się grać z numerem na plecach.
Atletico Madryt ten rzut rożny.
Nie,
Człowiek.
Głową w kierunku.
on był 13.
O!
<laughs> Miał 13 numerek na bransolecie.
To Miranda Black.
No.
No i co tutaj powiedzieć, bo
To już wszystko dlatego.
Wszystko jasne, nie? Nawet Jezus się nie mógł oprzeć.
Zawodów na B.
Dałem po prostu.
Bardzo
<laughs>
O, niekoniecznie. Niekoniecznie. Bardzo ładnie rozegrany rzut rożny.
Dobre podanie.
Sędzia nie przerwał tej akcji. Mieli wyjście, ale
Dwie kosy.
Nie pozwala grać dalej. Co ty sobie myślisz? Kurde.
widać, zawodnik spóźnił się z interwencją.
Ej, tam jest reklama Twittera. A!
Nic dziwnego, że sędzia przerwał grę.
A!
Próbował ale nie opanował.
A!
Wiedziałeś, że tak będzie. To pewnie dlatego to zablokowałeś.
<laughs>
Strzelaj!
A!
Co?
Kopnął.
Ej, chyba jakiś faul był.
Nie, tylko piłka daleko poleciała.
Później.
Uzil. Oj.
Pole karne do Ronaldo.
Zus.
Chciałem nacisnąć kosę, nacisnąłem start. To nacisnę start teraz.
Zwycięsko z tego starcia wyszła.
Pinball!
O, nacisnąłem.
Dzięki.
Proszę.
Thank you very much. Thank you very much.
Arda Turan.
Ra, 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 ra. Mam jeszcze jakieś zmiany?
Nie.
Ja nie mam zmian?
Tak.
Ja nie mam zmian?
Nie masz.
Serio nie mam? Kurde.
Wrzucę Mario Suareza i Adriana.
<clears throat> Dawaj.
Dobra.
30 sekund, tak naprawdę 5.
Wszedł środkowy pomocnik.
Stracił piłkę, równowagę, ale nie przewrócił się.
Suarez. No na 3 minuty to naprawdę dobry deal na 2 minuty.
No dobry, bo patrz, jak on wygląda.
Benzyna, jesteś za drogi.
Zmiany w obu drużynach.
Kaka wszedł.
No to Torresa dałeś, przegrałem. Adrian. No dobrze, nie Włodzimierz.
Patrz, patrz go! Tam jest Mario Suarez.
Włącz, tak się gra Ronaldem.
Wybiłem. Ciota, ciota, ha, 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 ha.
Się gra.
Podwójne krycie.
Marcelo.
Ho, ho, ho.
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Takie triki!
Dobra.
No czemu ty tak ładujesz te dośrodkowania?
Jo! <laughs> To są strzały.
Co?
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Ach, nic.
Thiago.
Strzelaj!
Pełne skupienie!
Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Ładnie wychwycił.
Widziałeś?
<laughs> Ale cię zrobiłem.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
<laughs> Znowu kogoś zabił.
Zmarnował okazję, szkoda.
Ej, podaj, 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 no podaj, Zirael.
Nad poprzeczką.
Podaj, ja sobie postrzelam kaką. Daj no daj
Nie!
Jak widać, w obrońcy sezonu
A nie.
Można powiedzieć, że planowanie było świetne.
Jak mogłeś to Realowi Madrytowi zrobić?
Rozpoczęli sezon bardzo dobrze.
Zależnie od decyzji widzów, najwyżej będą rewanże.
Miło nam było komentować przebieg tego spotkania. Żegnają Państwa Dariusz
Nie, nie rewanże,
No.
Szpakowski i Włodzimierz
Anyway,
tylko sezon.
Naranowicz.
dzisiaj był ze mną Hogaty, który, no, coś tam powiedział.
Tak.
Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć.
Nie. Łapka w górę dla Flotara.
Tak, łapka w górę dla Flotara, to jest bardzo ważne.